Już księżyc pobladł na niebie i gwiazdy zaszły już. Dzień Boży schodzi na ziemię w purpurze jasnych zórz. Już ptaszę z nadbrzeżnych drzew uroczy słychać śpiew. Już rybka pluska wśród fal, wśród malowanych fal. Dalej, rybaku, dalej na toń, dalej, rybaku, dalej na toń. Morze się na cię nie gniewa, gdy spuścisz w głębię sieć. Nadzieja serce rozgrzewa, że rybki będziesz mieć i złotych, i srebrnych w bród. Odpędzisz od chaty głód i biedę odpędzisz w dal, hen w bezpowrotną dal. Dalej, rybaku, dalej na toń, dalej, rybaku, dalej na toń. Basiu, Zosiu, co to śpicie? Toż to najwyższy czas do pracy.
Toż ty, stryju?
Ha, dobre pytanie. Jakbym miał wczoraj z Ameryki wrócić. Ja dziecko jestem, ja! Z nieodłączną bidulką z jednej, a z dobrodziejką wesołością z drugiej strony. Ale co to tak na mnie wytrzeszczasz oczy, jakbyś ich jeszcze przetrzeć nie zdołała?
Oj, nie zdołałam ja ich jeszcze przetrzeć, ale od łez gorzkich, które mnie jeszcze dławią nieznośnie.
Cóż takiego?
Mama
Gorzej.
nie ma nadziei. W każdej chwili może zemrzeć.
Psia robota. Był lekarz?
Lekarz? Miałam może na rozdroże iść i wyciągać rękę, by zdobyć pieniądze na lekarstwa i lekarza dla mej matki. Stryju, dla nędzy wszystkie drzwi zamknięte.
Prawda, dla nędzy nie ma litości, a szczególnie dla chorych, choćby ci byli najdrożsi. Ale to jeszcze nie powód do rozpaczy. Chcesz, mogę ci pomóc. Mów, czego trzeba?
Wiem, że stryj ma złote serce, ale mnie dzisiaj trzeba złotej sakiewki, a ty ubogi jak i ja.
Moja sakiewka to tych dwoje ramion. Biegnij po lekarza, a ja na morze. Mam przeczucie, że ilekroć sieć zapuszczę, wyciągnę kilka talarów, które pomogą dać nam lekarstwo i lekarza dla twojej matki.
Dziękuję ci, stryju, gorąco.
Za co? Za tą odrobinę serca? Biegnij po lekarza!
Już idę.
A mnie czas na sine morze. Gdy lekki wietrzyk falami miota, rozwijam żagle i płynę w dal. Na głębiach żyję, ginę wśród fal. Ja marynarzem, marynarzem ja. Innym do twarzy szaty godowe, dla mnie rozkoszą bezbrzeżna toń, gdzie śmierć zdradziecką podaje dłoń. Ja marynarzem, żeglarzem ja. Płyń łódko ma nad morskie dno, przy szumach fal w nieznaną dal. Płyń łódko ma nad morskie dno, przy szumach fal w nieznaną dal. Ja marynarzem, żeglarzem ja.
Basiu, Basiu, mamusia woła.
Nie ma jej, poszła do miasta.
Ach, gdybyś ty, stryju, wiedział, jak mamusia źle się czuje.
Basia poszła po lekarza, by jej przyjść z pomocą.
Po lekarza?
Tak, a ja wybieram się na pole pracy.
Dokąd?
A o kilka kroków stąd jest apteka, która ma na składzie lekarstwa, jakie sobie tylko wyobrazić można w odległości całego świata. A co więcej, to wszystko za darmo z łaskawości Boga.
Stryju, czy ty żartujesz?
Ale gdzie tam? Nawet mi przez myśl żart nie przeszedł. Czyż nie znasz tej historii, którą sobie wszyscy opowiadają?
Jaką?
Na dnie morskiej mieszka fali pani wielka i bogata, która pałac ma z korali, a w nim pereł złota moc. Na dnie morskim jest królowa, czuła na głos nędzy świata, a najczulsze serce chowa na rybackiej troski noc.
Na dnie morskim jest królowa, czuła na głos nędzy świata, a najczulsze serce chowa. Na rybackiej Ludzkiej troski noc.
Gdy usłyszy twe skargi rozpacze, to zapłacze. I rozkazy służbie da, by przynieśli czego trza, by przynieśli taki czar, co by zwrócił zdrowia dar.
Mama moja wstanie znów,
Mama twoja wstanie znów, gdy usłyszy dźwięk tych słów.
gdy usłyszy dźwięk tych słów. Ależ stryju, czy ona usłyszeć może moje skargi?
O, fale morskie mają doskonałe uszy. Zwróć się tylko w stronę morza. Wołaj, a proś, a błagaj. Kto wie, czy cię nie usłyszy. Do widzenia. Ja idę nawoływać nie syreny wprawdzie, lecz szczupaki, węgorze, karasie do mej sieci. Może posłuchają.
Syreno naszych mórz, dzisiaj mi smutno wśród serca burz. Mamusia w chacie chora, zemrze mi do wieczora. Czymże jej na to, czymże poradzę? Jakże ja biedna złemu zaradzę? Wejrzyj na łzy, o pani droga, bo idzie chwila złowroga. Przywróć zdrowie stracone dla mej matki i szczęście wróć do chatki.
Dzień dobry, panienko.
Dzień dobry.
Może się nawet nie domyślasz, jakie cię szczęście spotyka. Syrena morska, którą wzywałaś, wysłuchała cię wspaniałomyślnie.
Przepraszam, kim pan jesteś?
Jestem jej dworzaninem, a oto jej piękny i wspaniały dar.
Czy to lekarstwo dla mojej mamusi?
Nawet coś więcej, popatrz.
Ile złota, ile pereł, ile złotych kamieni.
O, to jeszcze nic w porównaniu z tym, co ci dać mogę.
Cóż to za bogactwa?
Jeśli chcesz, możesz być najszczęśliwszą i najbogatszą z ludzi. Ale mówiłem, jeśli chcesz.
A moja mama?
O, i ona w jedwabie się ustroi, a będzie wyglądała jak królowa. Ale mówiłem, jeśli chcesz.
Jeśli chcę, ależ chcę, na pewno chcę. Mów, panie, co mam tylko robić?
Jesteś, dziecko, w posiadaniu jednej rzeczy, która mi się bardzo pragnąłbym otrzymać ją w zamian za te bogactwa.
Cóż ja biedna posiadać mogę?
Daj mi swoją duszę.
Moją duszę? Moją duszę? Kim pan jesteś?
Kim jestem? To błahostka. Na nic ci się nie przyda. Wiedz, że to złoto twoje, o ile szepniesz słówko, maleńkie słówko, że zgadzasz się na moją propozycję.
Moja kochana mama mówiła mi, że dusza należy wyłącznie do Boga.
To są bajki, w które wierzą stare baby. Chodź, zobaczysz, jakie życie jest piękne, wesołe, uśmiechnięte. Nie zaznasz ni nędzy, ni głodu, ni chłodu, ni troski. Chodź.
Nie, nie mogę.
W takim razie siłą cię zabiorę.
Panienko Najświętsza, ratuj! O Królowo Anielska i nasza Pani, do Ciebie biegną poddani, biegną ze łzami wokół, z doliny ziemskiego mroku. O Maryjo, życie słodyczy i nadzieją nasza, wejrzyj Maryjo, wejrzyj Maryjo, wejrzyj Maryjo, o Maryjo.
Przestań się modlić, nawet Matka Boska cię nie wspomoże, a Bóg nie wysłucha. To wszystko na próżno.
Basiu, co ty mówisz? Co się z tobą dzieje? Oczy ci błyszczą gorączką.
Co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? Piekło mam w duszy, co przygryza myśl. Szatan rozpaczy lwie serce. Przeklęty świat cały, pieniędzy, bogaczy z kamiennymi sercami w piersiach. Przeklęta nędza.
Cóż powiedział lekarz?
Nie przyjdzie, dopóki mu się ostatniej wizyty nie zapłaci.
Biedna mama.
Pieniędzy, pieniędzy, pieniędzy. Na co nie spojrzysz, gdzie się nie zwrócisz, czego pragniesz? Pieniędzy.
Ach, gdybym posiadała to złoto, lecz żeby nie brudne było.
O jakim złocie mówisz?
Jakiś tajemniczy człowiek zaofiarował mi wiele złota i drogich kamieni, lecz w zamian ode mnie...
Śniłaś.
Śniłam. A może to i sen był, taki straszny sen.
Patrz, dzień fatalny. Czyż możliwe, żebym nic nie ułowił?
Niebo, ziemia i ludzie. Wszystko sprzysięgło się na nas. A teraz i morze. Lekarz przyjść nie chce.
Jeszcze mi się nigdy nie zdarzył podobny wypadek, żeby po tak długim czasie nic do sieci nie wpadło. Gdybym nie miał swej dobrodziejki wesołości przy sobie, powiadam, szedłbym się powiesić, bo topić w tym nielitościwym morzu ani mi się śni.
A ta twoja stryj Syrena, której mi wzywać kazałeś, to jakaś kapryśna złośnica.
I ja tak poczynam myśleć.
Pomódlmy się lepiej do Najświętszej Panienki, bo ona nas przecież utrapionych wysłucha.
Jak tam chcesz?
Mamy w izbie obraz Matuchny Najświętszej, przed którym mama się tak często modli. Chodźcie, zapalimy lampkę, uklękniemy pobożnie w modlitwie.
A idźcie, zapalcie choćby sto lampek i módlcie się. A niebo odpowie, ha, zmora rozpaczy.